No i czekamy na pierwszy gwizdek. Rozpoczną grający na biało-niebiesko w swoich tradycyjnych strojach gracze Glinika Gorlice, na niebiesko-czarno JKS Jarosław. Rozpoczął Piotr Gogola od środka. Długa piłka teraz, ale nie było tam żadnego z graczy Glinika Gorlice. Jeszcze jedna piłka w szesnastkę, jeszcze jeden strzał, rykoszet, słupek teraz ratuje drużynę JKS-u. I zastawni ustawieni przy piłce, to ten drugi z graczy pośle piłkę w szesnastkę. Złe to było zagranie, ale Pindak ma jeszcze szansę. Odegra do boku. Centra w pole karne, Trukan był tam bardzo bliski szczęścia. Pindak napędza akcję JKS-u, zagranie w kierunku Bały, ten wpada w szesnastkę, Bała. Nie było tam miejsca na strzał, teraz jest próba zablokowana. Nie ma tutaj zagrania ręką JKS, Pindak w środku, błyskawiczne zgranie, Ploszczyński potrafi dynamicznie wejść w pole karne, wykłada tą piłkę. Nie będzie teraz szansa na strzał, zablokowany jednak w ostatniej chwili Patryk Pakuła. I zagranie na wolne pole, Guridow musi wychodzić, ryzykownie, pusta bramka, to będzie gol, to jest trafienie dla gospodarzy. Damian Śliwa daje prowadzenie. Stasik ambitnie walczy, to jest mecz o wszystko, można powiedzieć. Próba strzelenia Miki Ceja strąca piłkę Andrzej Trukan, ale nie było tutaj dużego zagrożenia. Jest strzelenie w pole karne i znów tam czyhał na piłkę Damian Śliwa. Dobrze bita piłka, jest tam Mikicej, jeszcze będzie szansa, próba strzału. I teraz ta próba Pakuły zablokowana przez własnego zawodnika. Dobra piłka w pole karne, była szansa i przeszła ta piłka całą szesnastkę, wychwycił ją Guridow. Znów prawa strona, teraz dobra piłka do Szafrana. Szafran ograł rywala, zagrał w pole karne, Śliwa wyskoczył najwyżej do główki bramki, a więc od mniej więcej 30 minut, natomiast nic z tego na razie nie wynika. Jest próba strzału z dalszej odległości. Rozpoczęli już Jarosławianie tą drugą część gry. Jest od razu próba dłuższego zagrania. No i Andrzej Trukan, on też szedł z boiska, próba strzału tutaj w wykonaniu Reymana, obok bramki przeszła Gogola z narożnika. Dobrze bita piłka, ależ była tam szansa, doszedł tutaj do pozycji strzałowej. Maka teraz to zespół JKS-u zepchnięty do defensywy. Gogola próbuje się napędzić. Gogola na prawą nogę, ma trochę miejsca, strzela, odbija tą piłkę Guridow. Odegranie tutaj w kierunku Gogoli. Gogola strzela, znów zmuszony do interwencji, znów robi to bardzo dobrze teraz Guridow. Tak drużyny z Gorlic Kuliga, jest zagranie na wolne pole do Gogoli. Wzdłuż bramki, Kocuj pakuje futbolówkę do własnej siatki. Pechowe wejście na boisko, a Glinik Gorlice. Centra w pole karne i będzie szansa dla Reymana. I teraz o mały włos byłaby samobójcza bramka w drugą stronę.
Napędza się kolejna akcja JKS-u. Surmiak chciał grać na piątkę, jeszcze ten gracz wycofuje piłkę w kierunku Dusiło. Dusiło strzela i wpada piłka do bramki, ale jest podniesiona chorągiewka. Próba wstrzelenia, był tam jeszcze na zamknięciu Pindak, nie zdołał przeciąć tej piłki. Pindak, Zając, Zając szesnastkę, dobrze teraz paruje tą piłkę Krawczyk, jeszcze JKS. Surmiak jeszcze zagrywał do Zastawniego, ten chyba chciał strzelać. Cały czas twardo przesuwa i dobrze się broni zespół Glinika Gorlice. Był tam kontakt i jest rzutka. Wojciech Rejman. Gwizdy na trybunach, Rejman ruszył. Rejman, pewny strzał i gol kontaktowy w 81 minucie dla JKS-u Jarosław. Ależ huknął. Dwa dobre strzały oddał Gogola w tej drugiej części gry, wybronione wówczas przez Guridowa. Jak będzie tym razem Gogola strzela bardzo mocno, ale też wysoko ponad poprzeczką bramki. Jak odpowie Glinik, zagranie w kierunku Damiana Śliwy, ten wychodzi sam na sam, wraca Kocuj. Nie ma rzutu karnego, czy będzie rzut karny? To Gogola przed szansą, aby zamknąć ten mecz. Mocny strzał Guridów, kapitalnie interweniuje teraz golkiper JKS-u. Pindak opanował futbolówkę, odegrał do Zająca. Jedna z ostatnich okazji JKS-u, Zając w pole karne. Wypuszcza piłkę teraz Krawczyk, ale łapie ją z powrotem. Gogola. I koniec tego spotkania, a więc szanowni państwo, awans do finału wywalczył zespół Glinika Gorlice, który triumfuje tutaj 2-1 z JKS-em Jarosław i to